Moim marzeniem było stworzenie grupy teatralnej w teatrze, która będzie tworzyła, robiła teatr formy, bo to jest dla mnie najbliższe. Forma jest szeroko pojęta i daje większą możliwość rozwoju aktorskiego uczestników warsztatów. A co za tym też idzie, jest trochę trudniejsza, bo też forma, granie sobą formą, no należy do odważnych. Trzeba się zmierzyć, pozbyć się takiego swojego wstydu.
Nie jest to taki może tradycyjny teatr, przynajmniej nie w takiej formie, w której się w większości kojarzy, tylko to jest teatr ruchu. Myślę, że to też każdemu z nas daje i indywidualnie, i jako grupie takie poczucie własnego ciała, jedności.
Też takiej jedności, bo wszyscy się...
No właśnie nie jest to teatr jednego aktora, tylko wszyscy razem musimy się zjednoczyć i w takiej jakby formie pokazać ideę, która nam przewodzi.
Też można poczuć się aktorem, poczuć światło na twarzy, tak jak normalnie się jest po stronie widza. Teraz jest po drugiej stronie, co jest bardzo ekscytujące.
Zajęcia prowadzę metodą dramy. Polega ona na tym, że nie wymaga się talentu aktorskiego od uczestników. Spektakl tworzy się na bazie tego, co oni mają. Czyli robię warsztaty, robię ćwiczenia z wykorzystaniem metod teatralnych. No i gdzieś próbuję im dać ten pierwiastek teatralny, zaszczepić ich tą formą, gdzie mam wrażenie, że ich to bardzo interesuje już, bardzo jakoś tak ciekawi. Myślę, że po wakacjach ruszymy z kolejnym semestrem, z kolejnymi spektaklami. Myślę, że to już taki będzie cykl w teatrze kameralnym takich regularnych zajęć teatru formy.
Dość szeroki zakres ćwiczeń mamy na tych zajęciach. Wiadomo, podstawy takie jak emisja głosu, czy w ogóle podstawy ruchu. Mieliśmy też elementy pantomimy, takie najbardziej podstawowe. Jak się dzisiaj okazuje, też będą śpiewy, także jest bardzo szeroka właśnie gama tego, czego się tutaj uczymy i w jakich zakresach sztuki możemy się sprawdzić.